Magiczny pierścień!
Było to przed wielu laty, za siedmioma górami, za siedmioma lasami.
Spotkały się tam radość z podstępem.
Czy ta opowieść dobrze się skończy?
Fuj, ale słońce świeci.
Fuj, ale ptaki śpiewają.
Wakacje!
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 Tutaj! Tutaj!
Tutaj!
Tutaj!
Pobawmy się w Indian!
Pobawmy się w rycerzy!
Piratów!
Wybierzmy wodza!
Naszym wodzem będzie Anka!
Nie, Adaś.
To ze mną za mnie!
Kto ze mną za mnie?
Nasz wódz jest lepszy!
Na!
Na! Na! Na!
Na! Cisza! Zróbmy bitwę na przekleństwa!
Motyla noga!
Przestań kłapać dziobem!
Nasze lepsze!
Nasze!
Ale fajnie. No. Myślę, że mamy lepszy totem niż wilków.
No, bardzo ładnie.
Słaby.
Wasz też jest super. Myślę, że już już gotowy.
Też. Myślę, że oni nawet nie potrafią zawiązać wstążki.
Biegnę po sokoły.
Nie!
Gdzie szałas? Gdzie nasz szałas?
Dobrze, Tak.
Dobrze wam tak.
Niby dlaczego? My mamy lepszy szałas.
My jesteśmy lepsi.
Tak.
My mamy wszystko lepsze.
Tak? Tak.
Nie. Tak.
My
Nie miało być.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wolno się bić. Jak chcecie to rozwiązać, to musicie się pojedynkować.
Anka, łap!
Anka, dajesz, wygrasz to!
Anka!
Anka! Anka! Anka! Anka! Anka! Adaś! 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 Przestańcie się bić!
Ciocia Weronika jest chora, idę jej zanieść szaliczek.
Pojedynek to nic dobrego.
Ale co z ciocią?
Tu zaraz zadzieje się magia.
Ciociu, masz ten szalik, żebyś wyzdrowiała.
Dziękuję bardzo. Tak mi niedobrze, tak mi tu zimno.
Ciociu Weroniko, wszyscy się o ciebie bardzo martwimy.
Ja dbam o was wszystkich.
Anka, chodź tutaj.
Ciocia mówi, że ma pod poduszką omlet.
Omlet?
Nie omlet, amulet głuptasku. Mm. Jeżeli przekręcisz go trzy razy, spełnią się wszystkie twoje marzenia.
Wow!
O, wilki!
Skąd masz konia?
Dostałem od wujka. Prawdziwy wódz musi mieć konia.
To żadna sztuka mieć konia.
A właśnie, że sztuka.
Ja też niedługo będę miała konia, to wtedy zrobimy wyścigi.
Dobra. I wygram.
Chciałabym mieć konia. Raz, dwa, trzy.
Co pan tu robi?
Mam konia na sprzedaż, może pan by chciał kupić, jest trochę zabiedzony.
Nie, nie mam pieniędzy na konia.
Dziadku, proszę, kup mnie, będę o niego dbała, karmiła, błagam cię, kup.
No dobra.
O, skąd masz konia?
Dziadek mi kupił.
To teraz możemy zrobić wyścigi. Jeśli ja wygram, be- będziesz musiała przejść nocą przez cmentarz i krzyknąć: niech żyją wilki.
A jeśli ja wygram, nie będziesz musiał nic zrobić, bo dla mnie to satysfakcja.
Okej.
Ważny to dzień, spotkała się tu cała wieś.
Oto bomba pójdzie w górę, rozpocznie się wielki wyścig.
Ale ktoś tu coś niedobrego kombinuje.
Chcesz być wilkiem?
Tak, bardzo chcę być.
To musisz strzelić w konia Anki.
No dobrze.
Poradzisz sobie, wygrasz ten wyścig, tylko musisz sobie musisz się skupić i patrzeć do przodu.
Będzie dobrze, wygrasz ten wyścig.
Trzy, dwa, jeden, start!
Anka, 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 Anka!
Adaś.
O nie!
Tak!
Wygrał! O nie, moje żyjesz?
Anka, Anka,
Wstawaj, kochanie!
Huf, na szczęście nic ci nie jest.
Moje dziecko.
To nie była uczciwa gra. Ktoś spłoszył konia.
Co? Co? Musimy znaleźć dowody na to, że ktoś pomógł Ance spaść z konia.
Musimy znaleźć
Hmm. O, co to za zielsko?
To proca. Ktoś strzelił do konia Anki z procy.
Ale kto, kogo nie było na widowni?
Małego Franka. Ha, zobacz, znaleźliśmy. Wiem, że to ty strzeliłeś do konia Anki.
To nie ja, to nie ja!
Anka jest czarodziejką, zaczaruję ci, odpadną ci zęby.
Kolana nie będziesz miał języka.
Włosy ci wypadną.
Uszy ci się powiększą, kolana ci się zrosną, palce ci zaczną wypadać.
Nos ci się wydłuży.
Przyznaj się, do tego strzeliłeś do konia Anki podczas wyścigu.
Ciemność widzę. Ciemność.
Motyla noga, ale to trudne zadanie.
Anka jest twarda, po, harda, poradzi sobie.
Gdzie ona jest? Stchórzyła. Czekamy tu od jakichś piętnastu minut.
Chyba od godziny.
Jestem.
No, od godziny.
Dobra. Musisz przejść przez cmentarz i przynieść nam czapkę, którą tam zostawiliśmy.
Okej. Ale się boję. Nie chcę się bać. Raz, dwa, trzy. Proszę, proszę, nie zaczarujesz mnie.
Czyli coś przeskrobałeś.
To ja strzeliłem do twojego konia. Proszę, nie zaczarujesz mnie. Mm, dobrze, ale będziesz musiał coś zrobić. Przyniosłam ci czapkę.
O, harda jesteś. A gdzie twoja kamizelka?
Zostawiłam ją tam. Przyniesiesz mi ją?
Ja? Czemu ja?
A co, boisz się?
Nie, nie boję.
Uuu, uuu.
Haha.
Odważna Odważna jesteś.
To ja cię straszyłam.
Zgoda?
Zgoda. Niech żyją wilki!
Niech żyją sokoły!
O fuj! I żyli długo i szczęśliwie.
Game start!
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh.
Dziewczyny, gdybyście cofnęły się w czasie o te sto lat i spotkały dzieci z Bullerbyn w ich wiosce, to w co chciałybyście się z nimi pobawić?
Mm, konkurs stania na rękach.
O, konkurs stania na rękach.
Ja bym chciała z nimi spać na e, sianie i chciałabym z nimi bawić się w tych piratów.
No, ja bym chciała pobawić się w te, co robili, jak byli na wyspie i bawili się w piratów.
Na przykład też w chowanego, albo spać z nimi razem na sianie.
Tak. Mhm. Albo bawić się w linę, w gumę, w skakankę, huśtać się na huśtawce.
Ja, Ja z nimi bym pograł w piłkę albo powspinał się z nimi na drzewa.
Walki na miecze. Mm. Nie wiem. Pobawić się w ninja, w piratów, mm, powspinać się na drzewa i walczyć na patyki.
Ja bym chciała się z nimi poprzeskakiwać te płoty, spać na sianie, połowić te raki czy tam kraby. No i chciałabym się nauczyć pospina- powspinać się na drzewa.
No ja bym się pobawiła w chowanego, to na pewno.
Chciałbym się z nimi pojedynkować na szable, spać w stogu siana, straszyć dziewczyny.
To była tam lato chyba, z tego co pamiętam, to bym poszła na te wielkie kupy siana.
Ja też bym wchodził na drzewa i może bym też pobawił się z nimi w Indian.
Ja chcę z nimi powalczyć na miecze.
Ja też.
I chcę się wspinać nim na drzewa.
Ja też i też
I się z nimi pobawić w różne zabawy i chcę się z nimi e, bitkować na balony z wodą.
Ja też.
Ja bym mógł się z nimi też wspinać na drzewa i na przykład bawić się w chowanego.
Jeszcze pójść z nimi do marketu.
Taki ten sklep jest taki inny i jest taki, masz takie wrażenie, że teraz to po prostu wkładasz do koszyka, płacisz kartą i wychodzisz i drzwi się same przed tobą otwierają, a tak to tam idziesz, mówisz, co chcesz, pan sprzedawca ci to podaje i to jest takie fajne.
Daję ci darmowego cukierka.
I, zro- i też szukać skarbów, czyli pereł.
Super! A może z dzikami razem? O rany!
O kurde.
Uh,
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. Uh-huh, I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready?
Cause I'm coming to get you, get you, get you.
Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way.